Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Spotkania z ciekawymi ludźmi sportu organizowane przez wrocławską uczelnię mają już swoją tradycję. W poprzednich latach studenci i nie tylko mieli okazję porozmawiać z naszymi medalistami olimpijskimi, zapaśnikiem Damianem Janikowskim i reprezentantką kraju w strzelectwie Sylwią Bogacką oraz ich trenerami. Kolejnym znanym sportowcem, który gościł na takim spotkaniu, był wrocławski pięściarz Mateusz Masternak. Byłemu zawodowemu mistrzowi Europy towarzyszył trener Andrzej Gmitruk. Wrocławską A W F odwiedzali nie tylko sportowcy i trenerzy. Ostatnim gościem Wydziału Nauk o Sporcie wrocławskiej uczelni był znany komentator sportowy Przemysław Babiarz. Popularny sprawozdawca telewizyjny mówił o granicach ludzkich możliwości w sporcie. Kwestii pokonywania barier poświęcone będzie także czwartkowe spotkanie na A W F. Jego bohaterem będzie Jerzy Mysłakowski, znany przede wszystkim jako trener kadry paraolimpijskiej oraz niepełnosprawnych ciężarowców Startu Wrocław. O magistrze Mysłakowskim ciężko mówić jako o gościu wrocławskiej uczelni. Jerzy Mysłakowski to absolwent A W F we Wrocławiu, a obecnie wykładowca na Wydziale Fizjoterapii. Ma w swym dorobku liczne artykuły i publikacje z zakresu podnoszenia ciężarów osób niepełnosprawnych. Czwartkowe spotkanie z Jerzym Mysłakowskim nosi tytuł Ciekawostki w treningu siły osób niepełnosprawnych. Rozpocznie się o godzinie trzynastej trzydzieści w sali dwa osiem budynku P cztery na wrocławskiej A W F.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.